Siema ludzie, ja jestem Ditah siedemdziesiąt siedem
Witam, ja jestem Amus.
E, ja jestem Ziemango. <laughs> Siema.
i zapraszamy was na pierwszy odcinek z serii Minecraft według nas.
Ta nazwa mnie dobija twoja.
Dobra.
No. Przedstaw co zrobić.
No wiem, zakaz zapowiedź. Dzisiaj mamy stoczyć z Ziemangiem legendarny, legendarny, legendarny pojedynek mistrzów. Tak, Kamil?
Tak. Padniesz jak pies.
Ziemang.
Dobra.
Tak, to jest nasz taki ładny domek, tutaj go pokażę od zewnątrz, nasze mam drzewa nam rosną, tu jest taki ładny domek, wszystko.
Ładnie.
Ziemianka, to jest mój pokój i mój, yy, moje drzew, mój, mój kwiatek poromaster. Amus coś tam biega w moim lesie podziemnym.
Przecięcie.
Co ty tam robisz? Urosło coś?
Tak jest.
Nic.
Nie, właśnie patrzę.
Ma ktoś mączkę kostną?
On się patrzy i to się pali.
Sprawdź, to w ogóle będzie rosnąć.
No właśnie, zabiłem tego, ale idę jeszcze raz na polowanie na szkielety.
Kurczaka się przykład. Ja mam kurczaka, ja mam, ja mam kurczaka. Ej, Amus, stój!
Idę na polowanie.
Wierzę w ciebie, masz mój święty miecz.
Aha.
Ej, ale zetnijcie te drzewa sprzed domu, po, potem poszerzę las podziemny i ten.
Ale ja chcę mieć przed domkiem las!
Ja nie mogę, a ja nie chcę.
A ja chcę. Co to miało chodzić, to co chcesz, jak ja chcę? Synek, ogarnij się.
Nie ogarnę.
Ja jem kurczaka, bo fajne smakuje.
Gdzie jest Amus?
Ej, no nie wiem, co mówić na tym filmiku.
Amus?
Powiem ci, że fajnie się nagrywa z wami.
Wszystko się spoko, spoko.
Ale nie wiadomo, co powiedzieć.
No właśnie, tak za bardzo. Nie, no wiadomo, co powiedzieć, bo teraz mówię, że mówię.
Spoko. E, spoko.
<laughs>
No, mówisz, że spoko, spoko.
Umówmy się, że nic.
Nie ma lagów, jest pompa.
No. A za chwilę atakujemy na naszego.
Nie ma lagów, jest pompa. E, e, spoko. Ja lecę do szkieleta.
Właśnie, czekaj, zapytam się ich coś. Jakbyście chcieli pooglądać i możemy zrobić wojnę trzech zamków.
Trzech?
No, Amus jeden, ja drugi, ty trzeci, nie?
A, spoko.
No i taka jazda. Jazda.
Ej, mam trzy mączki kostne.
Jest szkielet.
Jak chcecie, możemy coś takiego zrobić.
Jej!
Chętnie ich rozwalę, nie ma sprawy.
Czekaj, ja będę może miał czwartą.
Co on
Nie.
Najpierw, będzie, najpierw będziemy musieli
powiedział?
Nie, mam.
zbierać rzeczy, a potem atak, nie?
No. Znaczy to na innym serwerze, to tam sobie weźmiemy. Zmienię mapkę na jeden raz, no nie?
O kurde, creepery! Aaa!
O kurczak.
Polo.
Siema.
O fuck.
Polo, polo.
O ty dziadzie jeden, ty. Mam jeden proch. Przyda się.
No to pal proch. Jak masz proch, to się pali proch.
<laughs> Jak wejdzie tutaj mój tata, to zrobię jak Bremu. Przywitaj się z filmem, tato.
Z kim? No, nie, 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 nie.
Z filmem.
Dziwny jesteś.
Okej, coś mi się nie chciało wczytać, ale okej.
Za dużo tego brema dla tej dygi.
Bremu jest dziwny.
No nie?
Eh, no okej, już jest.
Dubga biezga, jak on to mówi. Polo kopta, śmierdzi noga.
Nie!
<laughs>
Rośnie! Ej, dlaczego mi nie chciało rosnąć? Zużyłem trzy mączki kostne i nie urosło. No co za...
Kurde, tu też nie chciało urósć, a tu urosło.
Ja chyba pójdę... Czekaj, trzy, cztery.
Nie.
Sik! Dobra.
Kurde, jednak źle to zbudowałem, za wysokie jest.
Idź.
Będzie to zmniejszyć.
Ja pójdę kopać do kopalni. Żelazo i diaksy.
No to u Kamila, znaczy u Ziemanga, <laughs> macie zobaczyć perspektywę, jak on kopie, jak...
Że oni wiedzą pewnie jak ja miałem. Ja to kolegom będę ino dawał. <laughs> Bo by mnie hejtowali inni. Lul.
E... Ma ktoś nożyczki?
Kurdeż!
Zrobię nam żywopłot koło domu.
Kostek! Kostek. Patrzcie, się zabiłem tym samym mieczem, które, którym cię zabiję Ditaha.
<laughs> Ja też zrobię dzisiaj kostka.
No ja ciebie zabiję, prosto i logicznie.
Dobra. To mamy już prawie pięć minut nagrania, to za chwilę stoczymy legendarny pojedynek.
Pochodni nie wziąłem. Oni nie, oni mogą nie widzieć nic. Czekajcie, mam patyki. Znajdę szybko y, dla was. Kurde, węgiel. Węgiel, węgiel, szybko.
No szukaj tego szybko!
<laughs> Nie ma węgla. Przegramy to. Nie ma szans na przeżycie.
Przegraliśmy życie.
Jest węgiel!
Bunkier.
Jest i nasz Bóg.
Jest co jarać.
No. Szybko, szybko, węgiel.
Spoko. A do jarania to jest chyba raczej nasza nielegalna, ten, plantacja kokainy.
Na, na... No. Cicho! Na, to jest prywatna sprawa.
Coś mi tu warkoce, tylko nie wiem co.
Farkoce.
Zombie. Ten y, zombie z angielskiego, wiesz. Teraz wszyscy to takie angielskie są i tu się mówi teraz to zombie.
Angielska ta pana jest stara. Ej, powiedzieć wam kawał?
No.
No.
Czemu, czemu Japonia jest taka, taka mądra?
Nie wiem.
Nie wiem.
Bo nie ma tam blondynek.
A?
A.
Aha, jaki żarcik, esz, pan.
<laughs> Dobre, dobre, dobre.
Lul.
Oksu.
Wiecie, u mnie to zawsze kawały usłyszycie.
Fla. Fla, fla, fla. Jesteś w piecu? Nic nie ma w piecu.
Coś mi tu warkoce, no.
Jej, dużo żelaza jest teraz.
No właśnie, ja szukam i nie mam... O, jest, czekaj, czekaj, czekaj.
Ej, tylko żebyś wiedział, kiedy nagrywam co jak, bo tylko ktoś widzę, że zaraz będziemy musieli nowy, nowy filmik nagrywać.
Nie, trzydzieści pięć już. Znaczy pięć minut już nagrywamy.
<laughs> trzydzieści pięć.
Spoko.
sto trzydzieści pięć minut.
No, tak powiedział.
Czas przypa... Cicho, cicho, cicho. Zrobię nam węgiel w piecu. Nie wiem po co.
Przepal węgiel.
Kurczacek.
O, kostek, o fucking shit, o ty dziadzie jeden. O ty dziadzie, kto cię...
Czekajcie, żelaza mam dokładnie dwadzieścia siedem.
Moją godność, creepery, a tu się jest cała impreza.
Czyli wygram pewnie z tym Sritachem.
Gdzie wy jesteście w ogóle?
Ja jestem w gobalni.
Ja se po domu biegam!
Ja jestem nad ziemią.
Ja biegam po gobalni.
Nie, to...
E, co ja pójdę się kopać w dół chyba.
A idź przepadź film.
Kraftujemy sobie tak ze dwa kilofy jeszcze.
Pierwsza zasada J J-a. Nie kop w dół. Ale...
J J, J J-izmu.
Pierwsza zasada J J-a, kop do góry.
Ale niestety to jest już... Muszę, muszę kopać w dół.
Kurde.
O, na żelazo trafiłem. Pierwsza, pierwsza zasada ziemanga.
Kto tu przyszedł do domu? Amus.
Kop w dół.
<laughs> No to, to daleko na tym zajedziesz.
Kop w bok. Kop w bok.
Lol.
Dobrze na tym wyjdziesz.
Dziękuję wam. Zawsze jesteście ze mną. J J Jiker.
A wiecie, że J J Joker powrócił?
No a jako Andrzej J J Joker.
O kurde! No nie kop się w dół, J J, przepraszam cię.
Ja!
Już zawsze będę słuchał J J-a. Walić szkołę, J J ważniejszy.
Dlaczego ja się do ciebie tepłem? Dlaczego ja się do ciebie tepłem?
To się!
Ja... Tak, tepłem się do ciebie.
Pierwsza zasada J J-a.
Taki fail.
O, pierwsza zasada Kamila, nigdy się nie tepaj do nikogo, kto jest w kopalni.
Dobra, Kamil. Ja, e, dobra, słuchajcie ludzie, teraz robimy krótkie cięcie, za chwilę powrót. Znaczy ja robię krótkie cięcie, nie wiem jak tam u Kamila.
Nie.
Kamil.
Nie.
Zrób krótkie cięcie, znajdzie, zbudujemy jakąś fajną arenę sobie.
Dobra, to krótkie cień, cie, ciekie, siema na rapa.
Dobra ludzie, ja już powróciłem.
Jadę, ziemango.
Zaraz toczymy epicki pojedynek z Kamilem.
Wykopaliśmy diaksy.
Tak, y, dla was to była chwilka, dla nas to był, nie wiem, naprawdę jakiś czas minął, nie wiem.
No, długi zbyt.
Godzina, dwie.
No.
Kamil akurat znalazł kopalnię i wykopał w niej trochę diamentów.
Diaks.
No i dał mi trochę diamentów, bo był bardzo dobry.
Obsydian.
Tak?
Co mówisz?
Różne fajne rzeczy. Tak nie włączyłeś słuchawek, co nie?
Kurde, słabo się. Co włączyłem sławki?
Nie mówiłeś mi, że... Ej!
Co mam enchant? Przecież zrobiłem przed chwilą.
Wiem, że masz enchant. No ja wiem, że masz enchant, bo przecież mam enchantowany miecz i łuk.
Ej, zaraz wszystkie diaksy na te, na, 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 na mieczyk wyżej, bo mi głupie wychodzą.
Ja mam trzy dia- ja, mi zostały trzy diaksy po tej zbroi, po zrobieniu sobie na, napierśnika.
Mi tam gdzieś tam zostało, zobacz sobie, czekaj.
A żelazem się już nie podzielił. Patrzcie, widzieliście jaki ham?
Lag mnie złapał, moi drodzy.
Zrobił mi tylko sprzęt. Chodź już.
Ostatni enchant idę, dobrze, mamo?
Ja, została mi minuta nagrania.
No idę już, synek.
Szybko, niecała minuta.
Dobra, idę. Gotowy?
Trzy, dwa, jeden, start.
Kurde, lega mam.
Ja też.
Ej, ty masz na podpalenie!
No wiem.
Przegram, bo ty masz na podpalenie.
A winner is Ziemango.
No bo co to ma być? Oddaj mi mój... Ty... Teraz mi oddaj itemy. No. No to wiedziałem, że tak to się skończy. Znowu mi um... Znowu się nie pożegnałem.
Dobra.
Bo ty musiałeś tam... Enchant, ostatni enchant!
Jesteśmy na nagraniu. Masz, Amus, to jest dla ciebie nagroda.
Co?
<laughs> Za piękne oglądanie, Amus, to jest dla ciebie nagroda. No, no i takie granie z Ditahem jest.
Ale gdzie są moje buty?
Leżą gdzieś tam, synek.
Dobra, nieważne.
Też? Masz.
Daj.
Dobra, to lecimy. Siema, nara, pa.